Ja już jestem w środku, teraz tutaj.
Da się tego złapać?
Tak, to tylko nie, nie za mocno to tam, wiesz, szarp. Tak, no tutaj, ej, no gdzie tam skaczesz? Cześć, siemanko, dzisiaj zabieramy Was na dawną historyczną stację kolejową. Tak naprawdę nawet tory już tutaj się nie zachowały, ale wszystko pokażemy Wam już tam na miejscu, także...
Zapraszamy, chodźcie z nami.
No i zobacz, faktycznie tutaj y, śladów nie ma jakoś po torach kolejowych, ale ja myślę, że to była y, przednia, że to było czoło stacji, tak? Znaczy tutaj się wchodziło na stację, a
Tak, no tory jakby to po drugiej stronie były, nie?
to musiały być tam, ale z tego co wiem, to tych torów już tutaj nie ma. Tak, bardzo dawno je stąd y, usunęli.
A idzie tutaj wejść do środka? Nie wiem.
Wiesz co, szło tutaj wejść do środka? Czytałem o tym. Generalnie tutaj tak, znajdowała się nastawnia, kasy biletowe, a na górze były domy, mieszkania dla pracowników stacji.
Aha, no proszę.
Ale co najlepsze, gdzieś tutaj, tylko nie wiem kiedy, zaraz ci w ogóle pokażę materiał, tylko ten jeden znalazłem, doszło tutaj do morderstwa.
O, to nieźle.
Ale nic na temat tego morderstwa nie mogę się dowiedzieć. Tam u góry widać, że jakieś okna są pootwierane, no ale raczej się nie dostaniemy. Ale tu coś jest.
Co, idziemy zobaczyć z drugiej strony?
Tutaj już jest coś rozwalone, także może uda się wejść tędy.
Aha. No.
Tak więc zacznijmy od początku. Pierwsze plany powstania tutaj stacji kolejowej oraz linii kolejowej, którą w ogóle za chwilę tutaj wam pokażemy, bo Aneta odkryła, że jest tutaj kawałek muru od peronu, chyba kamienie po torowisku nawet się zachowały, także coś tam jest. Ale pierwsze plany powstały po wojnie francusko-pruskiej, lata tysiąc osiemset siedemdziesiąty siedemdziesiąt jeden. Generalnie to Prusy naciskały na zbudowanie tej linii, takiej tutaj strategicznej dla nich, bardzo ważnej, jeżeli chodziło właśnie o te konflikty tutaj militarne, wzdłuż rzeki Glan. Jak się później okazało, nawet w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku powstał projekt, powstał szkic, ale sam budynek i linia kolejowa powstały wiele lat później, choć ten pierwszy szkic był bardzo podobny do tego, który potem pierwotnie powstał, ale ten, który powstał pierwotnie, miał w planach troszeczkę dłuższą tą linię kolejową. A teraz spróbujemy wejść do środka i zobaczymy, jak właśnie wyglądały kasy kolejowe, budynek mieszkalny,
Biletowe. Biletowe.
kasy biletowe, budynek mieszkalny. No i podobno tutaj dokonano morderstwa, ale nie za wiele na ten temat wiemy. Wiele lat temu to się wydarzyło.
Mary. Ja już jestem w środku, teraz tutaj.
Da się tego złapać?
Tak, to... Tylko nie, nie za mocno to... Tam wiesz, szarp. Tak, no tutaj... Ej, no gdzie tam skaczesz? Ty bezpośrednio do tego otworu chcesz wskoczyć?
Ej, no nie, ale co to było?
No i teraz tak. Jesteśmy w środku. No i będziemy mogli co nieco popatrz. Tu były jakieś półeczki. Co to mo... Y...
Kasa biletu, ale nie.
Nie, chociaż... Kurczę, słuchajcie, no nie wiemy, czy tu mogła być kasa biletowa, czy po prostu...
Ratowane.
Nie mam pojęcia, ale ja myślę, że było to jakieś pomieszczenie tutaj, gdzie y, dla pracowników y, kolei. Tak mi się wydaje.
A, ale zobacz, tu takie czarne też się... Nie, to jest pomalowane, dobra.
Nie, to jest, zobacz, to jest farba.
Ja myślałam, że to się paliło.
Nie, nie, nie paliło się.
Nie, nie, to jest farba, dokładnie.
Ale patrz, tu już sufit też się wali.
Ale tu są, y, zobacz, tu są kafelki.
Halo?
No widzę.
Już idę.
Patrz, tu są kafelki, czyli jakaś umywalka tutaj była.
Tak, zaraz będziemy to rozkminiać. Tak więc e, ciężko powiedzieć, ale wiemy też, że było tu pomieszczenie nastawni jakieś. A chodź wejdziemy tam do środka, bo tylko trzeba uważać, żeby to nam się na głowy nie pozawalało, ale mam nadzieję, że się nie zawali. I zobaczymy, co tutaj było. Ja ten w środku to... Ten w środku to diabeł czy to pies?
Yy, huh.
Ciężko powiedzieć. Dobra, idziemy dalej, bo wiesz co, chciałem...
Czekaj, bo ja nic nie widzę.
Popatrz na podłogi, czy jest... Nie, jest stabilnie.
Idziemy dalej, tam nic nie ma już.
Jak nie ma, zobacz, tu jest... Nie wiem, czy tu jakaś poczeka...
A nie świeć mi.
Tutaj poczekalnia chyba była. A, górne...
Tam już nie ma co iść nawet.
Tam jest, kurczę, pozawalane, także...
Ale ta podłoga, czujesz? Jak ona chodzi?
No, no bo to jest drewniana. Także na górę chyba nie będziemy szli.
Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj była kasa biletowa.
To wygląda tak jak okienko od kasy biletowej.
A tu poczekalnia tak wygląda.
Tak, zobacz, tu nawet takie obicia drewniane.
Tak, a tutaj masz wejście główne, to na pewno.
Tak, tutaj słuchajcie, dokładnie, to było wejście główne. To był taki hol tutaj, dworcowy.
No.
Tam, co byliśmy przed chwilą z tą dziurą, to była poczekalnia.
Też może poczekać.
A tutaj były już pomieszczenia pracowników kolei.
Dokładnie tak.
Wracamy powoli. Ten kanał mnie zastanawia, zaraz jeszcze go tam sobie obcykamy. Tu też było jakieś wejście, to pewnie było osobne wejście dla pracowników.
Może być.
Patrz, tam były trz- jeszcze dwa piętra.
No, no na zewnątrz widzieliśmy. Dwa piętra plus poddasze chyba, nie?
Dokładnie, ciekawe, czy da się wejść na schody. O, to mogłoby być ciekawe.
Ale boję się, że...
Że schodów nie ma.
że schodów nie ma. Tu kolejne jakieś pomieszczenie, ale bałagan straszny. Są schody, ale straszne są. No i
No to zapomnij.
zaraz zobaczymy, czy zapomni. Wiesz co, póki co wydaje się w miarę stabilnie.
No ale czym dalej, tym gorzej. Zobacz te dwa tam.
Czekaj, ja tylko... O! Jest okej. Zaraz widzimy się na piętrze. Powiem wam, że jest stresik. No bo jednak jak patrzyło się na te sufity na dole, to tu wszystko było pozawalane. Jesteśmy w pomieszczeniach mieszkalnych. Ojoj. Totalna ruina. Totalna katastrofa. Tak stąpam, bo stąpam, ale jak już tu jestem, to chciałbym zobaczyć te pomieszczenia. O, i to jest właśnie ten pokój, gdzie nawet tam się nie zbliżam. Za chwilę tylko kilka fotek. Tutaj właśnie mieszkali pracownicy stacji kolejowej. Nastawni, kasjerka albo kasjer, bo nie wiemy dokładnie, kto pracował na kasie. No i jeszcze spróbujemy przejść na drugą stronę. W momencie, kiedy wszystko wam się ugina pod nogami, zastanawiacie się, po jaką cholerę ja tutaj idę. Ale udało się wejść na ostatnią kondygnację. Miejmy nadzieję, że tak jak udało się wejść, tak samo uda się zejść. Tutaj wszystkie podłogi są drewniane. Dlatego te moje ruchy są bardzo spokojne i powolne. Ale patrzcie. O, to już jest dramat. A tu widzę, że ta podłoga chyba... Oczywiście. Ojej. Spróbuję dotrzeć tutaj do końca. No i będę się ewakuował. Pokój mieszkalny. No i tu też jakiś z pokoi mieszkalnych. A już tą historię całą opowiemy wam po prostu na dole. Powiem wam, że takie obiekty jak te zaczynają mnie coraz bardziej kręcić. Im bardziej zniszczony, im bardziej niebezpieczny, ale bogaty w jakąś historię, to są one ciekawe i fajne, prawda?
No ale nie bez Bezpieczne, prawda?
Tak, ale mówię, że są ciekawe historycznie, mają swoją bogatą historię, a to już, że są niebezpieczne, no to już tak na drugi plan. Wiesz, co mi to przypomina trochę?
Co?
No?
Ale co?
No tutaj to miejsce, co ci przypomina tak troszeczkę?
Basen? Na basenie ta też to tak...
Nie, no coś ty. Nie, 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 nie.
A to nie wiem.
Zupełnie inaczej.
Ale o co ci chodzi?
Hotel we Francji, ten przy drodze przypadkowo napotkany. To też taki szkielecik.
Aha, aha, okej.
No generalnie...
I co, doszłeś do tego, co to może być tutaj?
Nie, tutaj nie, może jeszcze zaraz się rozejrzę, ale najpierw wyjdziemy i dopowiemy troszeczkę o tych torach, które tam były.
Były.
I już ich nie ma.
Ale peron jest.
Ale peron jest, dokładnie. No i jest tutaj bardziej komfortowo, prawda, na zewnątrz, ale
No oczywiście, że tak.
to, co na górze, no zobaczysz, jak będziemy film dzisiaj składać, to po prostu ja pierniczę.
Co, ale nic tam nie ma ciekawego.
Nic nie ma, no to puste i ten, ale powiem ci, byłem na wszystkich kondygnacjach, takie dziury, schody, to tak o, idziesz podłogi, widać, że tam już dziury się robią, już się ugina wszystko.
Pusto, tylko... A na samej górze byłeś? A na wszy... O matko.
Chodź tam może pod te dawne tory kolejowe.
Okej.
Tutaj po tej stronie znajdziecie właśnie, znajdziecie, no już nawet nie zobaczycie, ale my znaleźliśmy tutaj, nie, kawałek dalej.
Nie, to tam dalej jest.
Znaczy to ty znalazłaś, oddaję ci to. O, tu już widać kawałek. To był peron. Tutaj elementy betonowe peronu, a tam dalej po prostu już wzdłuż przebiegały tory kolejowe, które zostały rozebrane w latach siedemdziesiątych.
Tam lepiej widać dalej troszkę.
Tak? No to chodź tam dalej.
Mhm.
Generalnie kolej tutaj otwarto i miała ona za znaczenie, znaczenie, miała ona na celu połączenie właśnie tutaj Saarlandu z Rheinland-Pfalz. Pociąg jeździł do Mischweila. Jest to miejscowość połączona właśnie w sąsiednim landzie. Było to ułatwienie dla mieszkańców, a przy okazji otwarto taką odnogę i tutaj kursowały również pociągi towarowe do kopalni Nohfelden. Znajduje się ona też kilka kilometrów stąd, ale kopalnię w tysiąc dziewięćset czwartym roku albo w tysiąc dziewięćset piątym zamykano. Była nierentowna, nieopłacalna, wydobycie spadło, no i ten, tą nitkę towarową odłączono, później rozebrano tory, a tutaj cały czas prowadziły właśnie dwa tory w dwie strony, jeżeli chodzi o pociągi osobowe. Po drugiej wojnie światowej Saarland przeszedł w ręce francuskie. Stacja oczywiście została w tym miejscu. Stacja w ogóle nazywała się Jagersburg-Waldmohr. Dlaczego? Dlatego, że ona jest tutaj właśnie na granicy obu landów.
Po tej stronie jest Waldmohr, po tej jest Jagersburg. Tak naprawdę leżała ona w Jagersburgu, ale bliżej zabudowań w, w Waldmohr. No i mieszkańcy tutaj naciskali, żeby ona się nazywała Waldmohr. Połączyli to jednak. Następnie po drugiej wojnie światowej obiekt był stacją celną, ponieważ, tak jak mówię, Saarland przeszedł w ręce Francuzów.
Zobacz, tutaj fajnie widać ten peron. A tutaj kamienie, wiesz, jak na torach leżą pomiędzy tymi belkami, nie?
Dokładnie.
To na pewno to są pozostałości.
Tak, to są jeszcze, to są nasypane kamienie, które były nasypane na tory.
Szkoda, że torów nie ma.
No szkoda, ale oni w latach siedemdziesiątych je tutaj rozebrali, a tutaj wspomniany
Nie ma nic. Peron po prostu to był.
peron. Tak, tutaj ludzie, tak, tu było to główne wejście, o którym mówiliśmy, do budynku. Tam były te kasy biletowe w środku. No i w tamtą stronę jechało się w stronę już Francji, a tam w stronę Bingen, w Rheinland-Pfalz. Fajne miejsce, powiem ci, że lubię takie miejsca, wiesz, no.
Fajne, takie zapomniane całkowicie, nie?
Całkowicie, tak, ono jest opisane tutaj w ogóle w książce o zapomnianych miejscach w kraju Zary.
Tak? Aha. No zapomniane, dokładnie.
Także i jest to jedno z ulubionych miejsc autora.
Aha. Nie wiem, spróbujemy poszukać jakieś stare zdjęcia, jak ten, y, y, tak?
Są.
Jak ta stacja kolejowa tu wyglądała.
Już widziałem, są.
Aż sama jestem ciekawa.
Będzie git. Tak więc jeżeli chodzi o tą stację celną, pociągi zatrzymywały się tutaj na trzydzieści minut.
No.
Pasażerowie musieli sobie chwileczkę odczekać. Był to czas na papierosa, na rozmowę tam ze znajomymi, jeżeli z kimś jechali. Można było sobie tutaj wysiąść. Tak naprawdę to my jesteśmy przy szosie, prawda? Tutaj teraz te domy, które są wybudowane, są pewnie tam nie tak dawno budowane.
Tak, tak, tak. Mhm.
Więc myślę, że tutaj takie szczere pole wtedy było, no nawet na pewno. Yy, Także jedyną rozrywką pewnie było wysią- wysiąść na papierosa, poczekać, aż celnicy przelecą ten pociąg, zrobią swoje i ruszą dalej.
No tu ogólnie dojazd do tej stacji jechaliśmy przez las.
No tak, dokładnie, jechaliśmy przez las i tak naprawdę nawet nie było gdzie zaparkować.
I, i w sumie tu jeden budynek tylko stoi, nic więcej tu nie ma.
Stoi za nami tak, jeden budynek, a tutaj są te budynki już, które eksplorowaliśmy w środku.
No a powiedz mi, y, czemu oni tego nie zburzą?
To jest jakiś budynek zabytkowy.
Aha, dlatego, okej.
Zapomnij.
No tak, historyczny. A więc stację zamknięto w latach sześćdziesiątych, ponieważ nie była rentowna, opłacalna. Dlatego została po prostu zamknięta, a zlikwidowane tory i, i pozostałości y, y, lata siedemdziesiąte dokładnie.
Przypadają na lata siedemdziesiąte.
No to ona już jest dość, dość długo zamknięta.
Tak, ale tak jak mówiłem, budynku nie burzą, bo jest to budynek zabytkowy, dlatego fajnie, bo zachował się, no i jak na środę przystało, jest to takie typowo historyczne i zapomniane, naprawdę zapomniane miejsce.
I dzisiaj nie będzie zamków, klasztorów, jak zawsze, tylko dzisiaj będzie coś, coś innego.
Będzie stacja. Dokładnie. A my lecimy jeszcze do środka, bo zapomniałem kilku zdjęć porobić.
Co, lecimy?
I powoli będziemy uciekać.
Zdjęcia?
Także też nie za wiele wiedzieliśmy na temat stacji, bo nie spodziewaliśmy się, że jednak dzisiaj tu przyjedziemy, ale wahaliśmy się i mówimy, a dobra, niech będzie ta stacja. No i uczyliśmy się na ostatnią chwilę. Pozdrawiamy. Ale jeszcze nie kończymy.
Oczywiście.
Idąc kawałek dalej jeszcze, tutaj taką dróżką obok stacji, natknęliśmy się, słuchajcie, tutaj na jeszcze jeden budynek. I ja przypuszczam, że będzie to budynek zawiadowcy prawdopodobnie. Pewny nie jestem, ale... O, już widzę z zewnątrz, że tam też wszystko się wali. No ale jak już tu jesteśmy, no to byłoby eh, warto na to rzucić okiem. Zawsze będzie można to dorzucić do, do filmu. Tu drzwi zamknięte, ale widziałem, że z tamtej strony coś było otwarte, także zaraz się przejdę od drugiej strony. No to wchodzimy do środka. Ale tak jak mówię, ojoj, nie, nie, nie. Wszystko leci. Ale powiem wam, że taki klimacik. Chciałbym czekać na pociąg gdzieś, nie wiem, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym albo zaraz po wojnie delikatnie na takiej stacyjce. Tutaj patrzcie, tu jeszcze jakieś ogrodzenie prawdopodobnie. Jakiś ogródek może tu był, ciężko powiedzieć, ale tak to wygląda. No mega klimacik. Chciałbym się tak na tydzień przenieść właśnie w czasie. Byłoby to naprawdę mega fajne. Już sobie nakręcam banie, że klucze słyszałem, ale to chyba moje. Dobra, wracam w stronę budynku głównego. No i tu jeszcze taka ciekawostka, słuchajcie, przewody wysokiego napięcia. Drzewo spadło, złamało się, ono mi tutaj w ogóle przeszkadza przejść. I ono przygniotło te przewody, one tutaj idą aż do ziemi i potem tam wracają dopiero w górę do kolejnego słupa. Także też tak mało komfortowo. A my lecimy już w stronę parkingu. No parkingu, parkingu tu nie ma, no ale takie miejsce, zatoczka mała koło stacji. No i jak ci się podobało?
Fajne, budynek fajny z zewnątrz, chociaż w środku niebezpiecznie.
No niebezpiecznie, ale wiesz co, teraz jak byłem tam z tyłu na tym budynku zawiadowcy prawdopodobnie, a ruina, nic się nie da tam z tym zrobić, ale powiem ci, chciałbym się przenieść tak na kilka dni w te czasy, gdzieś na taki pociąg czekać w tamtych czasach.
No. Aha. No.
Mega sprawa.
Fajne lata, nie?
Dokładnie. Dobra, lecimy do wyjścia. W miejscu, w którym zaczynaliśmy dzisiejszą eksplorację, również ją kończymy. Żegnamy się ze stacją kolejową. No i co? I zapraszamy Was do kolejnych odcinków.
Zapraszamy.